Cześć! Smarownica to urządzenie specjalistyczne, dlatego nie jest tak popularne jak choćby wkrętarka czy szlifierka kątowa, ale jest niezastąpiona w pracach konserwatorskich. Specjalistyczne zastosowanie smarownic sprawia, że po to urządzenie sięgają użytkownicy sprzętu rolniczego czy budowlanego, operatorzy maszyn przemysłowych czy pracownicy warsztatów naprawczych. Smarownica pozwala na wprowadzenie smaru pod ciśnieniem, najczęściej do zamkniętych połączeń elementów, które wymagają regularnego smarowania. Akumulatorowa smarownica z linii S A S plus A L D sześćdziesiąt dziewięć piętnaście wytwarza ciśnienie robocze sześćset dziewięćdziesiąt bar i jest przystosowana do systemu smarowania w formie kalamitek. Została wyposażona w regulację ilości podawanego smaru dla pełnej kontroli podczas pracy. Wąż do aplikacji smaru ma długość siedemdziesiąt sześć centymetrów i jest zakończony końcówką do kalamitek. Urządzenie może być napełniane smarem w sposób ręczny lub poprzez specjalne naboje. Reasumując, smarownica akumulatorowa D sześćdziesiąt dziewięć piętnaście to świetne urządzenie, które przyspiesza i ułatwia prace konserwatorskie, szczególnie wtedy, gdy trzeba to zrobić w terenie czy na placu budowy. W tym filmie to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Po więcej naszych produkcji zapraszam na nasz kanał na YouTube oraz na nasze social media, na Instagram, na Facebook. Linki macie pod spodem. Trzymajcie się, cześć, pozdrawiam.
Anything you want. Tell everyone you can have anything you want.